Hej, co się stało? Mogę ci jakoś pomóc?
Nie sądzę.
Czekaj, chwila. Może jak z kimś porozmawiasz, to się chociaż trochę uspokoisz. Co się stało?
Nie, nie jeżdżę tak, jak chce moja trenerka.
Ach. Wiesz co? To jesteśmy dwie. Ale z tego, co widziałam, to jeździsz niesamowicie.
Ale ona uważa inaczej. Boję się, że mnie zastąpi.
Posłuchaj, jak długo jeździsz?
Odkąd byłam dzieckiem, zaczęłam z braćmi. Jeździliśmy razem całe dnie.
Wow, od razu widać, że naprawdę to uwielbiasz. Zobacz, od razu zaczęłaś się uśmiechać, w sekundę. <laughs> Lubiłaś to, prawda?
Tak, uwielbiałam.
Wiesz co? Być może właśnie o tym powinnaś myśleć, kiedy jeździsz. Wyobrażaj sobie podczas jazdy, że właśnie jeździsz ze swoimi braćmi.
A o czym ty myślisz, kiedy jeździsz?
Tak naprawdę nie myślę. Czuję. Słuchaj, to znaczy, czuję, jak bardzo jestem szczęśliwa, gdy jeżdżę. To wrotki sprawiają, że ciągle, ciągle jestem zadowolona. I teraz dzień w dzień staram się dać z siebie wszystko to, co najlepsze. Ale jeśli jazda, taniec i to wszystko odbywa się pod ciągłą presją, to nie będzie ci to sprawiać przyjemności. Lepiej przestać myśleć i zacząć czuć.
Chyba powinnam tak zrobić. Muszę mniej myśleć o technice, a bardziej się tym bawić.
<laughs> Dokładnie tak. Czasami zaczynamy za dużo myśleć o samym konkursie i o tym, co miała na myśli trenerka, koncentrujemy się na krokach. A to naprawdę już nie jest takie fajne.
Masz rację, przypomniałaś mi o emocjach. Przez to, że tyle myślę o konkursie, zapomniałam, jaką przyjemność sprawia mi jazda. Jak masz na imię?
I jestem Luna.